To są kobiety, które w czasie, kiedy trochę jest kryzys autorytetów, to są kobiety, które przywracają nadzieję, przywracają wiarę i ich historie są bardzo trudne, ale dla mnie to są takie bohaterki dnia codziennego. One takie bardzo trudne doświadczenia życiowe potrafiły przekuć, nie tylko podnieść się z nich, ale przekuć w dobro, które robią dla innych. Więc myślę, że każdy w tym programie znajdzie jakąś głębię. Jest to takie niosące, że można w życiu doświadczyć bardzo trudnych rzeczy, a nie musi to oznaczać takiego zamknięcia się w sobie. I tak jak podkreślam cały czas, że to jest jedno, żeby podnieść się z takiego doświadczenia, ale tym drugim stopniem doświadczenia cierpienia, bo tak trzeba o tym powiedzieć, różnego rodzaju tragedii, jest to, żeby pójść do przodu, żeby nie pozostawić tego doświadczenia po prostu sobie samemu, tylko łączyć się z osobami, które podobne rzeczy przeżyły w życiu albo i nie, propagować ten temat, mówić o nim głośno. To są pewnie przez pryzmat bohaterek będzie bardziej widoczne, o czym my będziemy rozmawiać. Jedną z bohaterek jest Ewa Błaszczyk, która przecież znana jest w całej Polsce z takiego szerzenia tematu śpiączki, który kiedyś w naszym kraju przecież no, był traktowany troszeczkę po macoszemu może trochę. To jest profesora Ciborska, która jest naprawdę wielkim wzorem. To jest profesor na oddziale onkologii Kliniki Instytutu Matki i Dziecka. Ale to są historie, które mimo tego, że brzmią może, że ten ciężar jest tak duży, jednak są pozytywne. I to jest niewiarygodne, że na twarzach tych kobiet gości uśmiech, gości wielkie pogodzenie się z tym doświadczeniem. Niosą też taki przekaz, że to, co wszystko mamy, nie jest do końca nam dane na zawsze. I to nie w tym złym kierunku, bo nie można być czarnym wizjonerem i cały czas widzieć w tych kolorach. Trzeba się starać widzieć w dobrych, ale dobrze jest mieć świadomość jednak, że nie wszystko to, co mamy, mamy na zawsze. I myślę, że ten program przede wszystkim uczy pokory. Mnie przynajmniej bardzo. Ja czuję, że te bohaterki, ich doświadczenia, to czym dzielą się ze mną, a to nie są łatwe rozmowy. Często czuję wielką obawę przed tymi rozmowami, po już nie, ale towarzyszy mi duży stres, bo tu jest duży respekt do tego, co te osoby robią, czym się zajmują, co przeżyły. Więc jestem zaszczycona, że mogę z takimi osobami rozmawiać. To są bardzo często też kobiety nieznane w ogóle. To jest na przykład Grażyna Lądwik, która jest z Nikiszowca, jest żoną górnika, jest matką niepełnosprawnego dziecka, która sama założyła kilka świetlic środowiskowych, zrobiła to praktycznie sama, bez możliwości, bez środków. Czyli to pokazuje siłę wielką kobiet, które i tak są doświadczone i muszą się mierzyć w życiu z takimi historiami. Same potrafią zrobić wszystko.
A myślisz, że właśnie ten program pozwoli połączyć to społeczeństwo, które jest tak naprawdę podzielone?
Chciałabym, bo takie doświadczenie musi być łączące. Przy takim skali doświadczenia, które jest doświadczeniem granicznym, bo śmierć dziecka, choroba dziecka, to są To są doświadczenia graniczne, ostateczne. I wydaje mi się, że przy takich doświadczeniach nie ma miejsca na podziały, na partie polityczne, na światopogląd i tak dalej, i tak dalej, bo czy ktokolwiek wierzy w Boga, czy wierzy w inną siłę sprawczą, to będzie chciał i próbował jakoś się z tym w sobie zmierzyć, tak? Jakoś się z tym dogadać. Czy ja będę rozmawiać z Bogiem, do którego będę miała pretensje, ale później On będzie moim największym ukojeniem, czy z jakąś siłą, losem. Ciężko powiedzieć, każdy z nas ma inny światopogląd, ale wydaje mi się, że to na pewno jest poza. To jest w ogóle poza tematami, które teraz może się wydają ludziom ostateczne, nie są.
Jak rozmawiałaś, żeby one się otworzyły na swoje historie?
Cieszę się, że o tym mówisz, bo to faktycznie jest w tym roku, przynajmniej w tej edycji, kobiety są bardzo doświadczone. Są doświadczone przez przemoc psychiczną na pewno, jeżeli nie fizyczną także. A jak widać, to są kobiety wszystkie, które się podniosły i które chcą w życiu znaleźć jeszcze szczęście. Zresztą Walentyna Kozioł też będzie bohaterką Kobiet w drodze, bo przecież ta część jej życia, Syberia i powrót do Polski, bardzo trudne doświadczenia życiowe są może mniej znane, bo w sanatorium się bardziej skupiliśmy na tym do przodu, tak? Na tej jasnej stronie i tak chcemy też się skupiać, ale nie ma podejścia do tej jasnej strony bez zamknięcia tej ciemnej, z której wychodzimy, więc z takim wielkim szacunkiem podchodzę do tych rozmów, bo to jest twoje pytanie, ale wydaje mi się, że bez wzajemnego respektu, bez nieingerowania absolutnie, z kompletną akceptacją tego, co się wydarzyło. To są często rozwodnicy w późnym wieku, to są jakieś niezawinione sytuacje, to są często utraty, choroby, śmierci, tak? Więc z tym trzeba naprawdę podchodzić z wielką delikatnością, bo no nie można inaczej.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!